Pewnego wieczoru, kiedy wydawało się, że wszystko przebiega zgodnie z królewskim protokołem, w atmosferze ciszy i elegancji, wydarzyło się coś, co na zawsze mogło odmienić losy brytyjskiej monarchii. Księżniczka Anna i król Karol trzeci ujawnili informację, która wywołała falę szoku wśród ścian pałacu Buckingham. Nie możemy dłużej tego ukrywać, przyznali. Tajemnica, którą skrywano przez długie miesiące, była zbyt wielka, by nadal ją tłumić. Plotki, które dotąd były jedynie szeptane w korytarzach pałacu, w końcu przebiły się do światła dziennego, powodując zderzenie trzech sił: obowiązku, dziedzictwa i lojalności. Za zamkniętymi drzwiami, gdzie sztywne zasady i wielowiekowe tradycje rządzą każdym gestem, doszło do wymiany zdań, która złamała wszelkie schematy królewskiego zachowania. To nie była zwyczajna rozmowa, to była chwila, która zatrzymała czas. Od formalnych spotkań po subtelne złamania etykiety, wszystko to doprowadziło do momentu, który może przedefiniować historię brytyjskiej korony. Zapnij pasy i przygotuj herbatę, bo to, co za chwilę poznasz, trafi na pierwsze strony gazet na całym świecie. Pod pozornie nieskazitelnym światem monarchii z jej błyszczącymi klejnotami, wystawnymi bankietami i niekończącymi się plotkami kryje się rzeczywistość znacznie bardziej skomplikowana, pełna emocji, rodzinnych napięć i niewidzialnych granic. Wśród złotych żyrandoli i srebrnych tak pełnych szampana, w czasie jednego z najbardziej oczekiwanych przyjęć, wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Księżniczka Anna, znana ze swojej inteligencji, powagi i lojalności wobec korony, przerwała ciszę słowami, które wstrząsnęły salą. Jesteś królową małżonką, a nie królową. Słowa te, wypowiedziane z klasą, ale i zdecydowaniem, zamarły w powietrzu. Goście zamilkli. Przez moment wydawało się, że czas stanął w miejscu. Jedni nie wierzyli w to, co usłyszeli, inni ci, którzy znali Annę, wiedzieli, że nie rzuca słów na wiatr. Tego wieczoru każde słowo miało znaczenie. To nie była zwykła uwaga, to było publiczne przypomnienie o woli ich zmarłej matki, królowej Elżbiety drugiej, która zawsze wyraźnie podkreślała, że Kamila powinna pozostać jedynie małżonką króla, nie noszącą tytułu królowej. Według jednego z informatorów z pałacu, Anna miała już wcześniej przypominać Kamili o tej decyzji. Mama mówiła, że masz pozostać królową małżonką, tego sobie życzyła. Jednak cała sytuacja sięgała znacznie głębiej niż tytułów. Anna zarzucała Kamili próbę rozszerzenia swojej władzy, wpływów i redefiniowania układu sił wewnątrz rodziny królewskiej. To, co wcześniej było ledwie wyczuwalnym napięciem, przekształciło się w cichą walkę o wpływy i interpretację dziedzictwa. W samym środku tego królewskiego zamieszania znalazł się król Karol, rozdarty pomiędzy siostrą, wiernie stojącą na straży decyzji ich matki, a żoną, która próbowała wyznaczyć nową drogę monarchii.
Został zmuszony do podjęcia decyzji, która mogła przeważyć szalę władzy w pałacu i odcisnąć piętno na przyszłości całej dynastii. Choć wydarzenia te nie zdominowały medialnych nagłówków, ci, którzy są blisko rodziny królewskiej, wiedzą, że tej nocy zmieniło się wszystko. Relacja pomiędzy Anną a Kamilą była zawsze pełna niuansów, często naznaczona cichymi sporami i osobistą historią, która je łączyła i dzieliła jednocześnie. A jednak, pomimo wszelkich różnic, obie kobiety pozostawały lojalne wobec roli, jaką pełniły w strukturze monarchii. Ta historia, choć rozgrywająca się za zamkniętymi drzwiami, może na długo pozostać jednym z najważniejszych rozdziałów we współczesnej historii brytyjskiej rodziny królewskiej. Mimo że wieczorna uczta dobiegła końca, słowa wypowiedziane przez księżniczkę Annę wciąż odbijają się echem w korytarzach królewskiej rezydencji. Skąd bierze się siła tej kobiety, by kwestionować pozycję Kamili? Przyjrzyjmy się bliżej postaci, którą media nazywają niezłomnym filarem monarchii. Księżniczka Anna, znana ze swojej żelaznej dyscypliny i nieustannej służby społecznej, od osiemnastego roku życia zrealizowała ponad dwadzieścia tysięcy oficjalnych zobowiązań, zdobywając opinię najbardziej pracowitej spośród rodziny królewskiej. Z powodu swojej niezależności i pragmatycznego podejścia do życia, nadano jej przydomek buntowniczki pałacowej. To właśnie ona odmówiła nadania tytułów swoim dzieciom, wyłamując się tym samym z wielowiekowych tradycji dynastii Windsorów. Jej szczerość oraz cięty humor sprawiły, że często była oceniana jako wyniosła, a po incydencie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, kiedy kazała fotoreporterom odczepić się, zyskała złośliwe miano niegrzecznej królewny. Jednak pomimo kontrowersji, Anna zawsze traktowała swoje obowiązki poważnie i z zaangażowaniem. Jej wieloletnia praca z organizacjami dobroczynnymi, takimi jak Save the Children, uczyniła z niej nie tylko doświadczoną działaczkę społeczną, ale i osobę oddaną sprawom globalnym. W latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące dwudziestego dwa uczestniczyła w ponad jedenastu tysiącach wydarzeń, więcej niż jakikolwiek inny członek rodziny królewskiej. Dzięki swojemu oddaniu oraz osobliwemu stylowi życia została nazwana brytyjskim skarbem narodowym. Jej prostolinijność przejawia się też w tym, że często sama prowadzi swój samochód na oficjalne spotkania, a podczas spacerów z tłumem rezygnuje z uścisków dłoni, twierdząc, że i tak nie da się pozdrowić każdego. Jej ubiór również przyciąga uwagę, stawia na klasykę, brytyjskie marki oraz ponadczasowy, jeździecki szyk. Nie boi się łamać konwenansów, pojawiając się w mundurach wojskowych czy z odważnymi broszkami. Co więcej, wspiera lokalną modę jako patronka Brytyjskiego Stowarzyszenia Przemysłu Odzieżowego.
Choć niekiedy spotyka się z krytyką mediów, jej konsekwencja i wierność wartościom są godne podziwu. Aktywnie działa też na rzecz żeglarstwa dla wszystkich czy muzeów latarni morskich. Nawet po niechlubnym incydencie z dwa tysiące drugiego roku, kiedy została ukarana za niebezpieczne zachowanie swojego psa, jej autorytet nie został nadszarpnięty. Dzięki swojej uczciwości i godnej podziwu postawie, Anna pozostaje jedną z najbardziej szanowanych postaci brytyjskiej monarchii. Obojętność, jaką okazała Kamili, jest przez wielu uważana za wynik wieloletniego konfliktu, który wciąż nie został rozwiązany. Spójrzmy teraz głębiej na przyczyny tego napięcia. Na pierwszy rzut oka trudno zrozumieć, dlaczego między księżniczką Anną a królową Kamilą istnieje tak widoczne napięcie. Jednak gdy cofniemy się w czasie i przeanalizujemy ich przeszłość, szybko okazuje się, że przyczyny tego dystansu są znacznie bardziej osobiste, niż wielu przypuszcza. Zanim Kamila stała się częścią rodziny królewskiej, miała romantyczną relację z Andrew Parkerem Bowlesem. Niewielu wie, że wcześniej to właśnie Andrew łączyła głęboka więź z księżniczką Anną. Ich relacja była poważna, snuli wspólne plany na przyszłość. Niestety, na ich drodze pojawiła się przeszkoda nie do pokonania. Andrew był katolikiem, a Anna jako członkini kościoła anglikańskiego nie mogła poślubić go zgodnie z obowiązującymi wtedy zasadami dworskimi. Rodzina królewska interweniowała i zakończyła tę relację, co było dla Anny bolesnym ciosem. Wkrótce potem Andrew poślubił Kamilę. Dla Anny był to cios podwójny, straciła mężczyznę, którego kochała, a następnie musiała patrzeć, jak ten związał się z kobietą, która z czasem dołączyła do jej otoczenia. Na tym jednak historia się nie zakończyła. Kamila ostatecznie wyszła za księcia Karola, brata Anny i następcę tronu. To musiało być dla Anny bolesne przypomnienie wcześniejszych ran. Od samego początku relacja Anny z Kamilą była chłodna. Na ślubie Karola i Kamili w dwa tysiące piątym roku obserwatorzy zauważyli chłodne gesty i dystans księżniczki wobec nowej członkini rodziny. Media szybko podchwyciły temat, interpretując to jako wyraźny znak braku akceptacji. Podczas gdy społeczeństwo z czasem zaczęło przyzwyczajać się do obecności Kamili u boku króla, Anna konsekwentnie trzymała się swojego stanowiska. Utrzymywała bliską relację z Andrew, który pozostał jej powiernikiem i nawet został ojcem chrzestnym jej córki. Krążyły plotki, że Kamila zazdrości tej relacji. Anna jednak nigdy nie ukrywała, że jej to nie obchodzi, jako księżniczka z królewskiej krwi czuła, że ma wyższy status niż ktoś, kto dołączył do rodziny przez małżeństwo. Dla niej tradycja królewska miała głębokie znaczenie.
Dowodem na to była jej imponująca obecność na koronacji króla Karola, pojawiła się konno, w pełnym mundurze wojskowym, symbolicznie podkreślając swoją pozycję. Podczas gdy Kamila z godnością przyjęła nową rolę, Anna przyciągnęła całą uwagę nie jako bierny uczestnik, lecz jako osoba manifestująca swoją władzę i miejsce w strukturze monarchii. W tym momencie nikt, nawet sam król, nie odważył się tego podważyć. Skandal, zawód miłosny i zdrada doprowadziły do upadku historii, która miała szansę być bajką. W jej centrum znalazła się Kamila, przez wielu postrzegana jako osoba odpowiedzialna za rozpad marzeń, jakie wielu wiązało z rodziną królewską. Nawet królowa Elżbieta wyrażała rezerwę wobec tego związku, a Kościół Anglii otwarcie sprzeciwiał się ich małżeństwu, głównie z powodu rozwodu Kamili. W rezultacie Karol i Kamila zdecydowali się na prostą, cywilną ceremonię, pozbawioną przepychu i symboliki typowej dla ślubów królewskich. Pomimo chłodnego przyjęcia przez społeczeństwo, Kamila nie zniknęła z życia publicznego. Wręcz przeciwnie, zaczęła intensywnie angażować się w działalność dobroczynną. Podejmowała inicjatywy na rzecz walki z przemocą domową, promowała czytelnictwo, wspierała działania związane z ochroną zwierząt i zwiększała świadomość na temat osteoporozy. Dzięki konsekwentnej pracy zyskała uznanie, a opinia publiczna zaczęła patrzeć na nią z nieco większą sympatią. Choć jej zaangażowanie w pomoc innym było widoczne, cień przeszłości wciąż ciążył nad jej wizerunkiem. Kiedy księżniczka Anna skrytykowała używanie przez Kamilę tytułu królowej, wiele osób w milczeniu przyznało jej rację. Dla sporej części Brytyjczyków to Diana na zawsze pozostanie królową ludzkich serc. Choć Kamila oficjalnie nosi koronę, to dziedzictwo Diany wciąż silnie przemawia do emocji milionów ludzi. Mimo to Kamila trwa u boku króla Karola, zachowując spokój, klasę i godność pomimo szepty, krytyczne spojrzenia i napięcia, które wciąż są wyczuwalne wewnątrz monarchii. Czy kiedykolwiek uda jej się całkowicie zdobyć sympatię poddanych? Tego nie wiadomo. Jedno jest pewne, jej obecność w rodzinie królewskiej i w świadomości społecznej wciąż budzi emocje i dzieli opinie. Historia jej roli w monarchii wciąż się tworzy, a przyszłość przyniesie zapewne tyle samo kontrowersji, co przeszłość. Poza trudnymi relacjami z Anną, napięcie wydaje się również występować między Kamilą a księżną Kate. Czy to rywalizacja, czy po prostu wzajemna niechęć? Wnętrza pałacu, które z zewnątrz wyglądają jak obrazek idealnego życia, skrywają niekiedy delikatne, ale wyraźne pęknięcia. Jednym z nich jest chłód między królową Kamilą a księżną Kate. Gdy Kate Middleton pojawiła się po raz pierwszy w życiu publicznym, natychmiast zyskała sympatię królowej Elżbiety. Monarchini dostrzegła w niej młodą, zrównoważoną kobietę z potencjałem, by w przyszłości z gracją nosić koronę.
Kate Middleton od początku wzbudzała szacunek dzięki swojej gracji i sumiennemu podejściu do królewskich obowiązków. Jednak reakcja królowej Kamili była znacznie bardziej powściągliwa. Według doniesień krążących w królewskich kuluarach, Kamila miała pewne obawy co do zdolności Kate do odnalezienia się w surowych realiach życia na dworze. Nie mówiła tego wprost, lecz jej chłód i dystans nie umknęły uwadze obserwatorów. Z biegiem lat sympatia społeczeństwa do Kate rosła w szybkim tempie. Jej elegancja, opanowanie i umiejętność radzenia sobie z naciskami królewskiej etykiety przyciągały coraz więcej podziwu. Kate uosabiała wszystko to, co Kamila mimo wielu starań nie zdołała zdobyć: szacunek poddanych, akceptację i wizerunek kobiety niezłomnej w obliczu ciągłej obserwacji. Ta różnica między nimi zaczęła wywoływać cichą, ale wyczuwalną rywalizację. W pałacowych murach, gdzie każdy gest i spojrzenie są analizowane z przesadną dokładnością, łatwo jest dostrzec napięcie, nawet jeśli nie pada ani jedno słowo. W królewskim otoczeniu cisza często mówi więcej niż jakakolwiek wypowiedź, to idealne tło dla delikatnych konfliktów, które z pozoru nie istnieją. Obie kobiety, zarówno Kamila, jak i Kate, z biegiem lat nauczyły się funkcjonować w ramach dworskiego protokołu, zachowując poprawność i dyplomację. Jednak pod powierzchnią tej perfekcyjnie skrojonej etykiety teli się rywalizacja, której nie sposób całkowicie ukryć. Nawet jeśli nikt jej otwarcie nie przyznaje, można ją wyczuć w spojrzeniach, subtelnych ruchach i drobnych sygnałach. Społeczeństwo widzi uśmiechy i zgodne wystąpienia podczas oficjalnych wydarzeń, ale nie zna prawdziwego tonu ich relacji, który kryje się za kulisami. Za uprzejmymi słowami i uprzednio wyćwiczonymi uśmiechami czai się napięcie ledwie zauważalne, a jednak kształtujące ich wzajemne stosunki i pozycję w monarchii. Konflikt pomiędzy królową Kamilą a księżną Kate może nie wybrzmiewać głośno, lecz jego obecność da się dostrzec w każdym milczeniu, każdym wymijającym geście, każdym spotkaniu na oczach opinii publicznej. Jednym z czynników, który może dodatkowo pogłębiać to napięcie, jest nieuchwytna, ale stale obecna postać Diany. Sprawdźmy, w jaki sposób to właśnie księżna Diana mogła odcisnąć piętno na tej relacji. Duch Diany, jeśli istnieje jakaś siła, która nieustannie unosi się nad komnatami pałacu Buckingham, to z pewnością jest nią pamięć o księżnej Dianie. To właśnie jej obecność wydaje się szczególnie silna w relacji między księciem Williamem a królową Kamilą, kobietą, którą wielu wciąż obwinia za rozpad małżeństwa jego rodziców. Gdy Kamila po raz pierwszy zetknęła się z młodym księciem, podobno towarzyszył jej niepokój.
William był wtedy nastolatkiem, wciąż zmagającym się z bólem rozbitej rodziny. Kamila zdawała sobie sprawę z tego, że w oczach chłopca może być postrzegana jako sprawczyni cierpienia. Obawa przed jego oceną, przed przypisaniem jej winy za rozpad więzi rodzinnych, silnie wpływała na jej sposób bycia. Mimo upływu lat, dawne rany nie zostały całkowicie zabliźnione, a napięcie, choć ciche, wciąż unosi się nad ich relacją. Choć relacje między księciem Williamem a królową Kamilą wydają się na pozór uprzejme i pełne wzajemnego szacunku, uważni obserwatorzy zauważają coś więcej pod powierzchnią. Za fasadą grzeczności kryje się emocjonalny chłód, trudny do zignorowania. William, choć okazuje Kamilce należyty respekt, zawsze utrzymuje pewien dystans, zachowuje ostrożność, jakby chronił siebie przed zbyt dużym zbliżeniem. Ten wyraźny, lecz subtelny mur emocjonalny może być śladem dawnych zranień, ale też czymś więcej, może stanowić element wpływający na przyszłość brytyjskiej monarchii. Za zamkniętymi drzwiami pałacowych komnat coraz częściej słychać ciche spekulacje na temat tego, jakie decyzje William może podjąć względem roli Kamili, gdy obejmie tron. Mimo że obecnie nosi tytuł królowej małżonki, nie brak głosów sugerujących, że William może mieć inne plany. Krążą domysły, że jego działania mogą znacząco zmienić pozycję Kamili w strukturach monarchii, choć nikt jeszcze nie wie, w jaki sposób. Z biegiem czasu historia nie przestaje ich prześladować. Relacja między Williamem a Kamilą pozostaje pełna niuansów, z jednej strony oparta na wzajemnym szacunku, z drugiej nacechowana milczącym napięciem. Co przyniesie przyszłość tej skomplikowanej więzi? Gdy William zbliża się do momentu przejęcia roli monarchy, wiele pytań wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Czy uda się pozostawić przeszłość za sobą? Czy może to, co było, nadal będzie wpływać na przyszłość korony w nieprzewidywalny sposób? A teraz przyjrzyjmy się działaniom Kate, które mogły zaostrzyć jej rywalizację z Kamilą, zwłaszcza że coraz częściej przypomina ona ludziom Dianę, ukochaną księżną ludu. dwa. Przemiana Kate Middleton. Kate Middleton przeszła niezwykłą drogę od nieśmiałej, cichej studentki po przyszłą królową Wielkiej Brytanii. Jej historia brzmi jak współczesna baśń, pokazując, że życie potrafi zaprowadzić nas w najbardziej nieoczekiwane miejsca. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące pierwszym roku, gdy los zetknął ją z księciem Williamem nie na wystawnym balu, lecz w zwykłej sali wykładowej Uniwersytetu Stary Testament Andrews. Ich przyjaźń przerodziła się z czasem w miłość, która przetrwała wiele prób. Mimo rozstań, nacisków mediów i trudnych oczekiwań ze strony rodziny królewskiej, związek Kate i Williama stawał się coraz silniejszy. Kate jednak nie weszła do monarchii w sposób typowy. Podczas gdy inne kobiety nagle zostawały członkiniami rodziny królewskiej bez większego przygotowania, Kate przechodziła własne, prywatne szkolenie, krok po kroku uczyła się zasad etykiety, dyplomacji i życia w cieniu korony.
Kate Middleton od lat uczyła się żyć pod nieustanną obserwacją opinii publicznej. Choć wymagało to ogromnej samodyscypliny i wielu wyrzeczeń, to właśnie dzięki tej konsekwentnej pracy udało się jej zyskać opinię osoby zrównoważonej, pełnej klasy i godności kobiety, która pewnego dnia stanie u boku męża jako królowa. Jednak prawdziwa siła Kate nie tkwi tylko w tytułach czy królewskim statusie. Jej niezwykłość polega na tym, że nie ograniczyła się do roli ozdobnej księżnej, stała się samodzielną liderką i głosem tych, którzy potrzebują wsparcia. Zaangażowanie Kate w promocję zdrowia psychicznego oraz edukacji wczesnodziecięcej wyznaczyło nowe standardy dla członków rodziny królewskiej. Jej projekty wybiegają daleko poza ceremonialne obowiązki, są wyrazem prawdziwego zaangażowania i osobistych przekonań. Z tego powodu zyskała opinię nie tylko ukochanej księżnej, lecz również osoby realnie wpływającej na przemiany społeczne. Dla wielu Brytyjczyków i nie tylko, Kate stała się nowym wcieleniem księżnej Diany, kobietą z ludu, mimo korony na głowie. To, co czyni ją tak wyjątkową, to nie tylko jej królewska prezencja, ale przede wszystkim naturalność, empatia i lojalność wobec wartości, które wyznaje. Potrafi zachować równowagę między dostojnością a bliskością z ludźmi, co sprawia, że jest postrzegana jako nadzieja na nowoczesną monarchię. W świecie, w którym instytucje królewskie nadal mierzą się z ciężarem przeszłości, Kate uosabia świeżość, odbudowę i przyszłościowe spojrzenie. Jej historia to opowieść o wewnętrznej sile, determinacji i odważnym redefiniowaniu roli kobiety w królewskim otoczeniu. To dzięki niej wielu ludzi wierzy, że monarchia może być bardziej ludzka, dostępna i bliska społeczeństwu.